Halo, halo, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj mały unboxing. Będzie to unboxing mangi. No. Ostatnio sobie zamówiłem właśnie kilka tomików, jak macie właśnie w tytule Boruto. Zrobiłem to głównie chyba dlatego, że nigdzie nie mogę znaleźć żadnej w internecie żadnej mangi po polsku, jeśli chodzi o Boruto, bo wiem, że kiedyś były, ale zostały właśnie usuwane, zostały usuwane i po polsku po prostu nigdzie nie da się tego znaleźć, dlatego mówię, a zamówię sobie kilka tomików tej mangi. Zamówiłem sobie, póki co wyszło 8 tych tomów, zamówiłem sobie 6 z nich. Nie było niestety drugiego i ostatniego tomu, o ile drugi też nie jest problem, bo to jest głównie że akcja opiera się o film, o tyle, no szkoda, że tego ósmego nie było, ale dobra. Zamówiłem sobie właśnie ze strony Yatta. Wydaje mi się, że to całkiem spoko strona, jeśli chodzi o zamawianie mang. Znaczy, w sumie jeszcze nigdy nie zamawiałem, ale widziałem, że jest spoko i poza tym w sklepie raz kupowałem, więc jest chyba git. Dobra, otworzę sobie tutaj, tylko żeby tego jakoś nie naderwać może od boku. Dobra. Okej. Okej, to jak to wyjmę? Chyba wyjmę jakoś, czy nie? Jak to jest zrobione? Dobra, ten karton nadetnę chyba trochę. Mam nadzieję, że w ogóle wszystko będziecie dobrze widzieć tutaj. O, w ogóle... O, takie piny się też dostaje. Nie wiem, czy tu będziecie to widzieć dobrze. O, takie pinki się dostaje jak za różne osiągnięcia. Akurat to jest pin za pierwszy zakup, więc też spoko w sumie. Takie rzeczy są też zawsze dość spoko. Dobra, to rozerwę pudełko. I tu mam drugie pudełko? Dobra. Chwila. Niech ja to rozerwę trochę. Tylko żeby... O! Samych mang nie uszkodzić. I tu mamy... Dobra, to już można odstawić. Tu mamy drugie pudełeczko i tutaj już będzie sama manga. Zaraz wam pokażę też, jak to wygląda dokładniej. Mówię, 6 tomów. Boruto. Taśmę odetnę tylko i będę mógł już się do tego dobrać. Dobra, no.
O, mamy tutaj wszystkie tomiki z tyłu, tak wygląda to. 1, 4, 1, 3, dobra. 1, mamy pierwszy tomik, tak wygląda. Chwila, żebyście też widzieli to dobrze. Pierwszy tomik tak wygląda. O. Teraz tak, drugiego mówię nie mam. Trzeci. O. Czwarty teraz, to jest piąty, siódmy. To jest czwarty, to jest czwarty z taką okładką. Okej. Szósty. Piąty pokazywałem? Nie, tu jest piąty. O, taka okładeczka. Szósty to wygląda tak. No i siódmy. O. Tak, no więc mówię, nie mam ósmego, nie mam drugiego, ale i tak bardzo spoko. Ja ogólnie mangę skończyłem gdzieś na mniej więcej właśnie trzecim tomie, pewnie tak mniej więcej w połowie, więc w sumie spoko. Ale mówię, a sobie zamówię taką kolekcję, może małą sobie z tego zrobię. I tak to się prezentuje. Tak o, to sobie wygląda. No. Ogólnie wszystko dość szybko doszło, w 2 dni, więc jest git. Tak położę, o, jeszcze taki pin. I tak to się prezentuje wszystko. No, więc ja wam dziękuję za oglądanie. Taki mały unboxing. Piszcie, czy byście chcieli więcej unboxingów na moim kanale. Może zrobimy tego więcej. A póki co ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. No i cześć.